Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny indyk. Ostatnio postanowiłem powrócić do jednego z moich ulubionych gatunków, czyli gierek roguelike, czyli mówiąc wprost takich tytułów, gdzie śmierć naszej postaci czy naszego bohatera przebijającego się przez losowe podziemia, lochy, lokacje najczęściej boli bardzo mocno, bo zaczynamy od samego początku. Neon Chrome. I ja tą grę w taki sposób będę nazywać. Parę razy pojawiał się w propozycjach gierek do ogrania, a najczęściej to, do czego podchodzę, albo jakie mam plany na najbliższe dni, albo jakie gry mam zamiar przetestować, najczęściej opisuję też w postach na Facebooku. Linka do niego macie w opisie. Do tego gdzieś w prawym górnym rogu macie playlistę z takimi tytułami z gatunku roguelike. Ostatnio ogromną popularność zdobył Enter the Gungeon, który też pokazywałem na kanale ze swoim oryginalnym światem, zaś Neon Chrome miesza właśnie podobny styl gry, czyli shootera z góry, z roguelike'iem oraz z klimatem przyszłości takiego lekkiego cyberpunka. Oficjalna cena Steamowa to piętnaście euro, trochę sporo, ale zobaczymy, czy treść tej gry zasługuje na taką cenę. Nieoficjalnie na G dwa po lekko ponad czterdzieści złotych. Delikatnie taniej. Ale czy warto? Przekonamy się. Mamy tutaj delikatny zarys fabularny, żyjemy w świecie przyszłości, takim korporacyjnym tworze, gdzie same praktycznie tylko firmy istnieją, gdzie każdy obywatel ma swoje wyraźne zadanie, jest takim typowym robolem, a jeżeli jego stopień przydatności i zaufania okaże się być trochę za niski, to przeznaczony jest po prostu do utylizacji. Nam chyba nie bardzo spodobało się to, że staliśmy się jednym z takich niepotrzebnych. Trochę jakby matrixowo wchodzimy do systemu, by zrobić mu rozpierdziel. Co ciekawe, z wątkiem fabularnym jako takim minimalnym, opartym o jednostronną rozmowę z jakby opiekunem całego tego systemu. Zaskakuje poziom rozbudowania. W Neon Chrome możemy na przykład zniszczyć ściany, drzwi, różne obiekty, przewalić się strzałami gdzieś do jakiegoś pomieszczenia, że tak powiem z buta. Po drodze zbieramy kredytki, takie żółte, oraz energię, czyli takie niebieskie, i te pierwsze wydajemy na ulepszenie naszej postaci, nowe perki, nowe bronie w naszym jakby schronieniu. Zaś energię używamy do skilli. Mój początek w Neon Chrome wyglądał tak, jak w każdej grze właśnie wyglądać powinien. Czyli zapytacie, jak zrobić dobrą grę? Odpowiedź jest dość prosta do odpowiedzenia, trudniejsza do zrobienia. Gracza trzeba non-stop pozytywnie zaskakiwać. Neon Chrome właśnie to robi. Skrzynki z różnym lootem, czasami nawet z perkami albo z lepszymi broniami o różnej jakości. System minimalnego ekwipunku, różnorodni przeciwnicy, losowo generowane lokacje i bossy. Uczucie rozgrywki jest tutaj po prostu bardzo przyjemne. Jedyne, czego zabrakło mi Na początku w Neon Chrome to samouczka. Wszystko opiera się o, no tutaj masz y, klawisze W S A D, no tu myszką strzelasz, y, lutuj i po prostu wygrywaj. Jednak uczucie wow, jakie po prostu jest przypisane do tej gry na początku, jest niesamowicie przyjemne. To, to uczucie tego wow bardzo skutecznie niwelowało to, że nie bardzo było na początku, na początku wiadomo, jak grać w ten tytuł i o co tutaj chodzi. Szalenie spodobała mi się destrukcja niektórych ścian i obiektów, zgarniamy jakiegoś mocnego przeciwnika do pomieszczenia z jakimiś zbiornikami, walimy w nie i BUM! Ściany rozsypują się jak domek z kart razem z tym silnym przeciwnikiem, ale okazuje się, że za ścianą kawałek dalej byli przeciwnicy, wpadają, no i nas zabijają. Neon Chrome jest dość trudny. Tutaj nie wiem, czy to wada, czy zaleta, ale leczenia naszej postaci jest tutaj najczęściej bardzo mało. Znaleźć apteczkę jest tutaj po prostu bardzo trudno. Co kilka poziomów możemy odsapnąć w takiej bezpiecznej strefie, pobawić się ekwipunkiem, poulepszać, jeżeli coś mamy ciekawego do ulepszenia. Nie ma non-stop spiny. To bardzo dobrze, bo w sumie cały czas e, po prostu walczymy i potem możemy sobie odsapnąć. Mamy też sloty na ulepszenia znajdowane w trakcie gry, zaś poza grą w naszym jakby schronieniu możemy starać się ulepszyć naszą postać o więcej tych slotów na skille, na przykład więcej życia, więcej obrażeń, więcej szczęścia. To daje uczucie jako takiej kustomizacji postaci i rozwoju. Szczerze, grałem na przykład w Enter the Gungeon i gra jest od niej nawet pod paroma względami, cechami dużo lepsza, więc jeżeli graliście w Enter the Gungeon, to Neon Chrome też mocno, mocno powinien wam tutaj do gustu przypaść. Zgodnie z moim charakterem growym, muszę coś powiedzieć o wadach. Nie potrafię po prostu słodzić na punkcie gier. Niestety w przypadku Neon Chrome nie bardzo jest do czego się przyczepić, nie ma po prostu większych jakichś wad. Gra ani się nie wywalała, ani też nie ma złej optymalizacji, czy coś w tym stylu, nie ma błędów. W przeciwieństwie do Enter the Gungeon, ta gra jest dużo, dużo dłuższa i bardziej losowa. Mamy tu około trzydziestu jakby etapów, więc jest to dużo, dużo więcej niż w Enter the Gungeon. Może mniej śmieszkowa ta gra jest, ale gdybym miał decydować, to Neon Chrome miałby naprawdę równe szanse z Enter the Gungeon. Finalnie rzecz biorąc, dostajemy niezwykle przyjemnego rogala, innego od większości produkcji. Fanom na przykład właśnie Enter the Gungeon powinien się bardzo spodobać. Może nie ma tutaj śmieszkowego mm, klimatu, takiego charakteru, ale ten uczuć strzelania i roguelike'a takiego zmieszanego ze strzelanką jest bardzo, bardzo przyjemny. Jedyne, do czego bym się przyczepił, to może niewielka ilość aktualizacji. Szkoda, że nie ma normalnego koopa, tylko jest taki jakby lokalny na jednym komputerze. Na plus zasługuje dostępność warsztatu Steam oraz jako taki, można powiedzieć, edytor mapek. To sprawi, że jeżeli się podjaramy gierką, to możemy ściągnąć jakiś dodatkowy content, treść zrobiony przez społeczność. Ogółem przychylam się do tego w pełni jakby rankingu bardzo pozytywne dla Neon Chrome na Steamie i również uznaję ten tytuł za bardzo dobry rogal z elementami strzelanki, dlatego pozostawiam gierce od siebie zwykłą miniaturkę zieloną, czyli jest to tytuł Bardzo dobry, niewyśmienity, ale bardzo dobry, naprawdę, z plusem. Całkiem niezła inteligencja też mobów, o czym zapomniałem wspomnieć. Uciekają na przykład jak są ranni, yy, używają własnych umiejętności, można ich czasami zabić na przykład przez rozwaloną szczelinę w ścianie. Naprawdę mega sprawa. Szkoda tylko, że ten tytuł przeszedł gdzieś bokiem obok tego mega popularnego Enter the Gungeon. W mojej ocenie warto zagrać, bo gra jest pod, względ- pod paroma względami nawet dużo lepsza. Warto szukać po przecenach, a dla fanów gatunku tego roguelike ze strzelanką, nawet za te cztery dychy powiedziałbym, że po prostu wprost warto kupić. No cóż, tyle.